Brakuje pracowników ochrony zdrowia. Stosowane są wszelkie strategie, aby ich przyciągnąć. Czy mieszkasz w mieście, czy na wsi, umówienie się do lekarza może być trudne. We Francji osiemdziesiąt siedem procent terytorium uznaje się za pustynię medyczną, bo społeczeństwo się starzeje, ale również sami lekarze są coraz starsi.
We see, of course, retirement, and we also see early retirement of doctors. And maybe early retirement is even more a threat. Concerning the new generations that on average will work less hours a week because of the work-life balance, we need to train even more per person per working spot or occupation.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku około czterdzieści procent lekarzy w Unii Europejskiej miało ponad pięćdziesiąt pięć lat. W Bułgarii i we Włoszech liczba ta przekraczała pięćdziesiąt procent. Ale gdy lekarze idą na emeryturę, kto przejmie pacjentów? Jeden lekarz próbuje stworzyć plan awaryjny.
J'ai une petite cinquantaine de mes patients qui ont trouvé un nouveau docteur dans le coin, qui vont accepter de les prendre par connaissance, parce que Ah ben ça va faire, nous on a plus de trois mille cinq cents patients.
Et les autres?
Od lat Francja polega na zagranicznych lekarzach. Wielu z nich pochodzi z Polski. Od przystąpienia do Unii Europejskiej tysiące polskich lekarzy wyjechało na zachód, by kontynuować swoją karierę. Eksodus ten zwolnił, ale obecnie w Polsce również brakuje pracowników służby zdrowia.